Cześć, z tej strony wasz Romek Rybak. Słuchajcie, ci co mnie znają, to wiedzą, a ci co nie znają, nie wiedzą, ale powinni dysponować tą wiedzą, że lubię pomagać pomagającym, nie? W tym roku, jak co roku, rokrocznie rusza Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i ja się do niej też przyłączam, nie? I oferuję na licytację bardzo ekskluzywny przedmiot, tę oto romkową koszulkę. Wyjątkowa okazja, a ta koszulka jest na każdą okazję, więc można powiedzieć, że jest okażualowa w rozmiarze L z napisem Romek Rybak, czyli to <laughs> jestem ja, a każdy w tej L-ce będzie świetnie wyglądał, co wam zresztą zaraz pokażę. Patrzcie na ten trik! Tak to wygląda. Ktoś, kto zakupi na aukcji tę koszulkę, będzie tak jak ja świecił, nie? Przykładem, no to jest oczywiście nieprawdziwe złoto, bo prawdziwe złoto jest za ciężkie dla zwykłego śmiertelnika, a tutaj ten łańcuch jest integralistyczną częścią koszulki. Koszulka na każdą okazję, licytujcie. I jeszcze słowo o Jurku Owsiaku, ja obserwuję go od wielu lat i powiem szczerze, że go podziwiam, bo ja nigdy, ale naprawdę przenigdy nie założyłbym takich ciuchów, jakie on nosi, nie? Także pozdrawiam wszystkich serdecznie, zwłaszcza mieszkańców Nowego Stawu, bo to oni załatwili tę koszulkę. Siema! Udanych licytacji!